Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Aktualizacja zbiornika dwudziestolitrowego na bazie ziemi ogrodowej po tygodniu czasu. Zero glona. Dzisiaj dolałem trochę wody R O. <clears throat> Kożuch bakteryjny się zrobił na powierzchni, jak widać jeszcze bąbelki są. Doświetlam mm, tylko tą stronę, co są roślinki. Tutaj zostawiłem zaciemnione. Mm. Cały czas się zastanawiam nad filtrem, yy, bo jeszcze nie włożyłem filtra. Woda jest codziennie zmieniana. Mm, codzienne podmianki robię po dziesięć procent, żeby ta woda trochę ruchu nabrała, dopóki nie zastanowię się, jaką filtrację tu dać. Chyba że zostawię bez filtra. Ale zobaczymy. Docelowo tutaj ma pływać narybek kupika pawie oczko. Ale to zobaczymy. <laughs> O, tam przepłysk mojego akwarium, drugiego, mojego, mojego taty. <clears throat> No dobra. Żegnam się z wami, cześć, na razie.